W ostatnich dniach społeczność katolicka na całym świecie zdaje się przeżywać niezwykłe poruszenie duchowe. Od momentu wyboru nowego papieża aż po narastające zainteresowanie młodymi świętymi, da się odczuć, że coś głębokiego porusza fundamentami Kościoła. Wśród tego duchowego ożywienia zarysowuje się niespodziewane, niemal niezauważone powiązanie. To niezwykłe połączenie dotyczy błogosławionego Carlo Acutisa, młodzieńca podziwianego za swoją czystość serca i nowo wybranego papieża Leona XIV. Choć media skupiły się na jego nagłym wyniesieniu na tron Piotrowy i jego odważnej wizji, ujawniono zaskakujący szczegół, symboliczne dziedzictwo ukryte w imieniu nowego papieża. Za kulisami tych wydarzeń dzieją się ciche odkrycia, które ukazują, że losy świętych i przywódców duchowych przenikają się w sposób, którego nikt wcześniej nie przewidział. Podczas przygotowań do pogłębionej analizy życia Acutisa ujawniono intrygujący motyw. Wszystko skupia się wokół znaczenia imienia wybranego przez nowego papieża. Chociaż wielu koncentrowało się na zaskoczeniu, jakie wzbudziła decyzja konklawe, jeszcze większe zdziwienie wzbudził wybór imienia Leon, imienia niosącego w sobie wielką wagę, tradycję i, jak się okazuje, proroczą symbolikę. Rozważania wokół tego wyboru zaintrygowały nie tylko wiernych, ale również obserwatorów spoza Kościoła. Trudno było przewidzieć, że właśnie on zostanie papieżem, a jeszcze trudniej zrozumieć znaczenie imienia, które przyjął. Jednak to imię może kryć pewną wskazówkę, nicią łączącą historię Kościoła z teraźniejszością i przyszłością. Tuż po swoim wyborze Leon XIV przemówił do kolegium kardynalskiego, wyjaśniając motywy swojej decyzji. Wśród uzasadnień wspomniał o głębokim szacunku dla papieża Leona XIII, autora przełomowej encykliki Rerum Novarum, która u progu XX wieku stała się fundamentem katolickiej nauki społecznej i obrony godności człowieka. W sercu tego dokumentu znajduje się mocna teza: każdy człowiek, jako obraz Boga, zasługuje na sprawiedliwość, szacunek i miłosierdzie. To przesłanie, mimo że powstało wiele dekad temu, nadal rozbrzmiewa z pełną siłą, podkreślając wartość każdego życia bez względu na status, pochodzenie czy sytuację. Nie był to przypadek, że nowy biskup Rzymu postanowił uhonorować takie dziedzictwo w czasach niepewności i przemian moralnych. Ale znaczenia symboliczne sięgają dalej. Spostrzegawczy zauważyli, że dzień jego wyboru zbiegał się z uroczystością święta Michała Archanioła. Według tradycji, ta data ma wymiar duchowy, upamiętnia objawienie Michała z przesłaniem o niebiańskim porządku. Zbieżność tej daty z wyborem nowego papieża wzbudziła refleksję, zwłaszcza że papież Leon XIII, którego imieniem się inspirowano, był znany z proroczych wizji walki duchowej. Jego znana modlitwa do święta Michała, która powstała jako odpowiedź na duchowe zagrożenia, przez pokolenia była odmawiana jako tarcza przed ciemnością i złem.
Jest to modlitwa wołająca o ochronę w czasach duchowej burzy. W świetle tych wszystkich faktów staje się jasne, że imię papieża Leona XIV nie jest jedynie nawiązaniem do przeszłości, ale niesie głębszy przekaz, odwagę, jasność i duchowe odrodzenie. Dziś rano, podczas modlitwy liturgicznej, jeden z fragmentów godziny czytań wydał się niemal proroczy wobec ostatnich wydarzeń, jakby sam Duch Święty potwierdzał, że coś wyjątkowego dzieje się na naszych oczach. Codzienna modlitwa brewiarzowa, odmawiana przez duchowieństwo i osoby konsekrowane na całym świecie, zawiera szczególny moment głębokiej refleksji, tak zwany godzinę czytań. W jednym z takich czytań pojawił się dramatyczny fragment Pisma Świętego. Wybuchła wojna na niebie. Archanioł Michał i jego anielskie zastępy stanęły do walki z wielkim smokiem. Choć przeciwnik próbował się bronić, został pokonany i wyrzucony z niebios. Ta lektura miała szczególne znaczenie, ponieważ zbiegła się z wyborem nowego papieża, który przyjął imię Leon, imię niosące ze sobą symbolikę siły, czujności i duchowej walki. Było to mocne przypomnienie, że Kościół to nie tylko miejsce modlitwy i pokoju, ale również przestrzeń duchowego zmagania o duszę, prowadzonego w wymiarze niewidzialnym, ale jak najbardziej realnym. To jednak nie jedyne znaczące odniesienie do imienia Leon. W odległych czasach pewien benedyktyn o imieniu Bruno miał dramatyczne spotkanie z wężem, które niemal przypłacił życiem. Ciężko ranny, na granicy śmierci, doznał wizji nieba, ujrzał drabinę wznoszącą się ku górze, a na niej postać świętego Benedykta trzymającego krzyż. Święty dotknął Brunę krucyfiksem, udzielając mu duchowego uzdrowienia. Bruno natychmiast odzyskał zdrowie. Jednak jego historia nie zakończyła się w tym momencie. Po latach ten sam zakonnik został wybrany na papieża i przyjął imię Leon IX. Jego pontyfikat zapisał się w historii nie tylko jako czas odnowy Kościoła, ale też jako okres, którym szczególnie podkreślano dziedzictwo duchowe świętego Benedykta. To właśnie Leon IX wprowadził zmiany w wyglądzie medalu święta Benedykta, nadając mu formę, jaką znamy dzisiaj, jako potężny symbol ochrony przed złem i pokusami. Takie znaki duchowe, choć zrodziły się wieki temu, wciąż oddziałują na życie Kościoła i jego wiernych. Wybór imienia Leon przez kolejnych papieży przez wieki nosił w sobie echo duchowej walki, uzdrowienia i boskiej opieki. Dziś, w czasach pełnych moralnych niepokojów, to dziedzictwo zdaje się mieć szczególną aktualność. Papież Leon XI, znany ze swej silnej osobowości i głębokiej wiary, miał wielkie nabożeństwo do różańca. W czasie swojego pontyfikatu opublikował aż 11 encyklik, z których każda dotyczyła mocy i znaczenia tej maryjnej modlitwy.
Jego oddanie było tak głębokie, że zaczęto go nazywać papieżem różańca, nie tylko z powodu osobistej pobożności, ale jako znak jego pasterskiej misji, aby modlitwa różańcowa stała się centrum życia katolickiego. Warto zauważyć, że wybór nowego papieża, który również przyjął imię Leon, miał miejsce w maju, miesiącu poświęconym szczególnej czci Matki Bożej. To symboliczne połączenie imienia, czasu i duchowego przesłania nie pozostało niezauważone przez wiernych. W tym kontekście coraz częściej pojawia się postać błogosławionego Carlo Acutisa, młodego człowieka z początku XXI wieku, który zachwycił świat swoją świętością, umiłowaniem Eucharystii i pasją do technologii. Jest on uznawany za pierwszego świętego millenialsowego pokolenia. Carlo słynął z prostych, ale głębokich przemyśleń o Najświętszym Sakramencie. Mówił, że wystawienie się na działanie Eucharystii jest jak opalanie się na słońcu. Tak jak promienie słoneczne opalają skórę, tak obecność Jezusa w Eucharystii przemienia duszę w świętość. Ale jego wizja nie kończyła się na modlitwie. Zrozumiał, że nowe media i internet mogą być potężnym narzędziem ewangelizacji. W wieku zaledwie kilkunastu lat zaczął budować stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne z całego świata, wydarzenia, które potwierdzały realną obecność Boga wśród ludzi. Jego projekt nie był tylko techniczny, był duchowy. Chciał połączyć ponadczasową prawdę Ewangelii z możliwościami nowoczesnego świata. Dziś, w świetle wyboru nowego papieża i duchowego przebudzenia Kościoła, misja Carlo Acutisa wydaje się jeszcze bardziej prorocza. Tragicznie, gdy miał zaledwie 15 lat, u Karola zdiagnozowano rzadką i agresywną odmianę białaczki, na którą nie było lekarstwa. Pomimo szybkiego postępu choroby, młody chłopiec przyjął swoje cierpienie z niewzruszonym spokojem i głęboką wiarą w Boga. Odszedł do wieczności w 2006 roku, pozostawiając po sobie świadectwo cichego bohaterstwa i pełnego oddania się Bożej woli, świadectwo, które poruszyło wszystkich, którzy go znali. W latach po jego śmierci Kościół coraz wyraźniej dostrzegał świętość Karola. Zaplanowano jego oficjalną kanonizację na kwiecień, był to moment wyczekiwany przez katolików na całym świecie. Jednak po niespodziewanym odejściu papieża Franciszka termin ten musiał zostać przesunięty. Kościół wszedł w okres żałoby i przejściowego oczekiwania. Dziś, pod przewodnictwem papieża Leona XIV, wszystko wskazuje na to, że to właśnie kanonizacja Karola stanie się pierwszym doniosłym aktem nowego pontyfikatu. To wydarzenie mogłoby zainicjować nową erę duchowego przywództwa i wizji Kościoła, poprzez ogłoszenie świętym młodego człowieka, który żył w epoce pełnej niepewności i dynamicznych przemian. Wkrótce potem dokonano ciekawego odkrycia, które nadało tej historii jeszcze głębszy wymiar. Podczas badania wczesnych lat życia Karola uwagę przykuł pewien niezwykły fakt. Szkoła średnia, do której uczęszczał, nosiła imię o wyjątkowym, nieprzypadkowym znaczeniu duchowym. Instytucja ta nazywała się Instytut Leona XI.
To na pierwszy rzut oka drobny szczegół, jednak w świetle wydarzeń zyskał ogromną symbolikę. Karol nie uczęszczał do wielu szkół, nie zdążył rozpocząć studiów. Jego ziemska droga była krótka, ale właśnie w tej szkole dojrzewała jego miłość do Jezusa, a nosiła ona imię papieża, który w przeszłości wprowadził istotne idee o godności ludzkiej i modlitwie, inspirując papieża Leona XIV do wyboru swojego imienia. Te powiązania wydają się niemal nadprzyrodzone. Jedno życie dobiega końca, inne się zaczyna. Jeden papież rozważa potrzeby współczesności, drugi podejmuje wyzwania nowego wieku. Wydaje się, że Kościół jest łagodnie przypominany o tym, że historia nie jest dziełem przypadku, lecz jest utkana z Bożej łaski i prowadzenia. A kiedy te duchowe nici zaczynają się splatać w zbyt wiele kierunków, by nie zauważyć ich sensu, pojawia się ostatnia, niezwykle osobista myśl Karola. Rozważając swoje cierpienie, powiedział: ofiaruję moje bóle za Pana, za papieża i za Kościół. To zdanie mówi wiele nie tylko o jego duchowej dojrzałości, ale też o jego głębokiej miłości do Ojca Świętego. Świadomość, że ten młody chłopiec, pierwszy z pokolenia milenialsów na drodze do oficjalnej świętości, ofiarował swoje ostatnie chwile życia za papieża, a jego szkoła nosiła imię, które dziś prowadzi Kościół, wydaje się czymś niezwykle głębokim. To opowieść o duchowej jedności ponad czasem, o wierze, która przenika pokolenia, i o tajemniczych sposobach, w jakie Bóg kieruje swoją wspólnotą. Dziś Kościół jest prowadzony przez papieża, który przyjął imię pełne znaczenia i historii. Imię to, Leon, nie tylko odzwierciedla dziedzictwo wcześniejszego papieża, ale także bezpośrednio łączy się z miejscem, gdzie błogosławiony Karol dojrzewał do świętości. Jego imię przeszło przez dzieje nie tylko ze względu na znaczenie jego nauk religijnych, ale również z powodu niezwykle odważnego czynu wobec jednego z najbardziej przerażających wojowników starożytności. Gdy Attyla, zwany Biczem Bożym, zbliżał się do bram Rzymu, niosąc za sobą zniszczenie i panikę, mało kto wierzył, że cokolwiek mogłoby go powstrzymać. W czasie, gdy ludność pogrążona była w przerażeniu, jeden człowiek wyszedł mu naprzeciw, papież Leon. Nie miał przy sobie ani wojska, ani broni. Uzbrojony jedynie w wiarę i mądrość, spotkał Attylę twarzą w twarz. Tradycja głosi, że nie posłużył się groźbami ani siłą. Przemawiał z mocą ducha, przypominając wodzowi Hunów, że pokonanie innych to nie wszystko, prawdziwe zwycięstwo zaczyna się od pokonania samego siebie. Według przekazów, Attyla usłyszał wezwanie do opamiętania o, że ten, kto podbił ziemię, powinien teraz zdobyć własne serce. I wtedy wydarzyło się coś, co historia zapamiętała jako cud, przywódca Hunów wycofał się. Rzym ocalał.
Dziedzictwo Leona Wielkiego przetrwało jako znak, że siła ducha może zwyciężyć brutalność. Jego słowa o miłosierdziu zamiast przemocy pozostają aktualne również dziś, w świecie pełnym chaosu i braku kierunku. Kiedy nowy papież przyjął imię Leon, sięgnął po dziedzictwo niosące światło w czasach niepokoju. To imię wiąże się z momentami, w których odwaga i łaska odgrywały większą rolę niż potęga militarna. Legenda mówi, że Attyla, stojąc przed papieżem, ujrzał za nim dwie postacie o nadzwyczajnej posturze, trzymające miecze płonące ogniem. To mieli być święty Piotr i święty Paweł. Nad miastem unosiło się wtedy całe zastępy niebiańskich wojowników, jaśniejących jak słońce, gotowych bronić wiecznego miasta. Widząc tę wizję, Attyla, który zniszczył wiele miast i złamał niejedną armię, ogarnął strach. Zdecydował się odstąpić od planowanego oblężenia. Zawrócił z całą swoją armią, oszczędzając Rzym. Mieszkańcy byli ocaleni, a imię papieża Leona zapisało się w historii jako symbol odwagi, głębokiej wiary i boskiej interwencji. Dla wielu ta opowieść, czy to jako fakt historyczny, czy jako święta legenda, niesie przesłanie o sile, która przewyższa przemoc. Imię Leon kojarzy się z przywództwem, które potrafi przemówić do sumień nawet najokrutniejszych serc. Dziś, w epoce pełnej sporów i zamętu, nowy papież noszący to imię staje się przewodnikiem duchowym w burzliwych czasach. Nawiązując do dziedzictwa, które niosło ochronę i pokój, Leon staje się znakiem nadziei dla Kościoła. W tym duchu zwracamy się także do błogosławionego Carla Acutisa, który wkrótce zostanie ogłoszony świętym. Prosimy o jego wstawiennictwo, aby jego przykład życia w wierze, miłości i prawdzie inspirował nas każdego dnia. Wierni nadal modlą się za nowego następcę Piotra, papieża Leona, aby został obdarzony mądrością, odwagą i łaską potrzebną do prowadzenia Kościoła przez zmieniający się świat z pokorą i świętością. Żyjemy w czasach niezwykłych, to okres, w którym niebo i ziemia wydają się splecione niewidzialną nicią Bożego planu. Święci, którzy już osiągnęli wieczność, oraz ci, którzy dziś kierują Kościołem, zdają się współpracować, prowadzeni przez opatrzność i pragnienie światła dla świata. W tym wszystkim Kościół niestrudzenie kontynuuje swoją misję, niesie Chrystusa aż po krańce ziemi. Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że chodzi tylko o zbieżność dat, nazwisk i wydarzeń, przypadkową grę historii. Jednak gdy spojrzymy głębiej, zauważamy, że to coś więcej niż symbolika. Widzimy ukrytą harmonię celów między młodym chłopcem żyjącym w epoce internetu a nowym papieżem, który wybrał starożytne imię z nowym zapałem.
Carlo Acutis był dzieckiem współczesności, tworzył strony internetowe, znał świat gier komputerowych i rozumiał swoich rówieśników. Ale w jego wnętrzu płonęła głęboka miłość do Eucharystii, pełna czci i oddania, jaką trudno dziś spotkać. Nie szukał rozgłosu, a jednak jego życie już dziś odmienia postrzeganie świętości, ukazuje ją jako coś bliskiego, możliwego do przeżywania na co dzień, w szkole, wśród przyjaciół czy podczas cichej modlitwy przed tabernakulum. W tym samym czasie, w sposób zaskakujący nawet dla wielu obserwatorów, na stolicy Piotrowej zasiadł papież Leon XIV. Jego obecność wnosi do kościoła spokój, autorytet i ciągłość. Mówi spokojnie, ale stanowczo. Nie szuka widowisk, lecz działa z jasno określonym celem. I może właśnie dlatego pierwszym wielkim wydarzeniem jego pontyfikatu może być wyniesienie na ołtarze młodego człowieka nie świętego przeszłości, lecz proroka nowej ery wiary. Jest w tym pewien głęboki sens. Gdy nowy papież rozpoczyna swą drogę, to właśnie duchowy dorobek młodzieńca, który odszedł zbyt wcześnie, lecz żyje w sercach wiernych, staje się źródłem natchnienia. To nie odrzucenie tradycji, lecz jej pogłębienie. Miłość Carlo do Najświętszego Sakramentu, jego pokora i ciche świadectwo są odpowiedzią na duchowy głód naszych czasów. Jeśli celem papieża Leona XIV jest przywrócenie piękna, tajemnicy i sakrum w świecie współczesnym, to kanonizacja Carlo Acutisa będzie czymś znacznie więcej niż gestem, będzie przesłaniem. To jasny znak, że świętość nie zanikła. Ona rośnie po cichu nie tylko w klasztorach i katedrach, ale też w szkolnych ławkach, pokojach nastolatków i wirtualnych przestrzeniach. Więź między papieżem a młodym błogosławionym pokazuje, że Kościół nie jest jedynie instytucją z przeszłości, to żywy organizm, który rozwija się, rośnie i przekracza granice. Jego korzenie są głęboko osadzone w wiekach, ale gałęzie sięgają tam, gdzie wcześniej nie docierał. I właśnie dlatego warto zwrócić uwagę na tę duchową relację. Nie da się jej wyjaśnić wzruszeniem ramion. Nie jest przypadkiem, że szkoła Carla nosiła imię Leona XI, ani że nowy papież odnosi się do tamtego pontyfikatu jako do źródła inspiracji. To nie jest przypadek, że Carlo ofiarował swoje cierpienia za Kościół i następcę Piotra. I właśnie teraz, gdy Kościół wkracza w nowy etap pod nowym pontyfikatem, jego kanonizacja staje się coraz bardziej realna. Nie są to zwyczajne wydarzenia, to znaki cichej łaski, splecione z historią i czasem, wskazujące na coś o wiele większego. W świecie opartym na natychmiastowości, medialnym zgiełku i spektaklu łatwo przeoczyć głębsze przesłanie. Ale katolicyzm od zawsze rozwijał się w rytmie refleksji, w ciszy, w poszukiwaniu sensu przez modlitwę i cierpliwe rozeznawanie. Kościół nie działa pośpiesznie, słucha uważnie i odkrywa prawdę w delikatnym szepcie ducha, a nie w grzmiących deklaracjach. Dziś ten szept wskazuje na dwie postacie. Jedna z nich dopiero rozpoczyna swoją duchową misję wobec milionów wiernych.
Druga zakończyła swoje krótkie życie, pozostawiając dziedzictwo, które wciąż się rozwija. Choć ich drogi wydają się całkowicie odmienne, ich misje spotykają się w jednym celu. Papież Leon XIV, ukształtowany przez lata posługi duszpasterskiej i głębokiej duchowości, objął urząd w sposób zaskakujący. Nie towarzyszyły temu wielkie przemowy czy widowiskowe wystąpienia, lecz cicha determinacja i poczucie przygotowania. Jego spokój nie przyciąga uwagi, on ją wymusza swoim autorytetem. W epoce, gdzie hałas często bywa mylony z siłą, jego milczenie staje się znakiem przemiany. Carlo Acutis, w przeciwieństwie do niego, dorastał w cyfrowym świecie pełnym bodźców. Był dzieckiem internetu, otoczonym technologią i rozproszeniami nowoczesności. A jednak w tym chaosie potrafił stworzyć przestrzeń dla sakrum. Tworzył strony internetowe dokumentujące cuda eucharystyczne, a jednocześnie spędzał czas na adoracji w ciszy przed tabernakulum. Jego duchowa głębia miała charakter ponadczasowy. Świętość Carlo nie była reliktem przeszłości, była znakiem przyszłości. I dlatego jego postać przemawia tak mocno do współczesnych. Kiedy Kościół ogłosi jego kanonizację, nie będzie to jedynie uczczenie młodego życia. To będzie jasne przesłanie, dokąd zmierza Kościół, do kogo mówi i w co nadal wierzy. Podniesienie młodego człowieka epoki cyfrowej do grona świętych nie jest tylko symbolem, to proroctwo. Mówi młodemu pokoleniu, że świętość jest możliwa tu i teraz, w ich świecie, w ich codzienności. Fakt, że to właśnie Leon XIV będzie przewodniczył tej uroczystości, nadaje temu wydarzeniu dodatkowego znaczenia. Już na początku jego pontyfikatu widać, że pragnie on duchowej odnowy. Nie tylko reform strukturalnych, ale głębokiego powrotu do istoty wiary, do adoracji Eucharystii, do piękna liturgii i wezwania do świętości, zwłaszcza wśród młodych. Być może to właśnie sprawia, że ten czas jest tak niezwykły, nie sam fakt, że młody człowiek, obeznany z nowoczesną technologią, zostaje ogłoszony błogosławionym. I nie tylko dlatego, że nowym papieżem został Leon. Coś głębszego dzieje się pomiędzy ich życiorysami, jakby ich historie rozmawiały ze sobą ponad granicami czasu i przestrzeni, a Bóg przemawiał do nas poprzez tę niezwykłą harmonię. Po wyborze papieża Leona XIV i w przededniu możliwej kanonizacji błogosławionego Carlo Acutisa, coś niecodziennego zaczęło się rozgrywać nie w murach Watykanu, lecz w duszpasterstwach młodzieży, na uniwersytetach i w cichych kaplicach rozsianych po świecie. Przemiana, choć delikatna, zaczyna być zauważalna. Młodzi katolicy, często postrzegani jako niezainteresowani czy odłączeni od Kościoła, zaczynają uważnie obserwować. Widzą coś, czego długo im brakowało, nie próbę kopiowania ich stylu życia, ale autentyczną propozycję duchowości. Nie chodzi o sensację czy modę, lecz o prawdę i głębię.
Niektórzy młodzi sięgają po różaniec, zainspirowani przykładem Carla. Inni zbierają się na adoracjach, nie z obowiązku, lecz z wewnętrznej potrzeby. Zaciekawia ich ten chłopak, który wierzył, że chwile spędzone przed Najświętszym Sakramentem mają moc przemieniać serce. Ku własnemu zaskoczeniu, wielu odkrywa, że w tym milczeniu czują się jak w domu i nie chcą go opuszczać. Nie mamy tu do czynienia z rewolucją na skalę polityczną, to coś znacznie subtelniejszego. Ta zmiana zaczyna się w duszach i dlatego właśnie ma tak wielką siłę. Gdy młody człowiek widzi, że ktoś podobny do niego, ktoś, kto grał w gry komputerowe, tworzył strony internetowe i uczęszczał do szkoły, zostaje ogłoszony błogosławionym, coś się w nim otwiera. Jakby słyszał, ty też możesz być święty. Tu i teraz. A jeśli dodatkowo słyszy głos papieża, który mówi o wewnętrznej odnowie, a nie o medialnym wizerunku Kościoła, zaczyna wierzyć, że to wszystko naprawdę jest możliwe. Rodzi się zaufanie do Kościoła, który nie zapomniał o swojej duszy. Do piękna, ciszy i tajemnicy, które nie są przeszłością, ale ukrytym skarbem. Do tego, że bycie katolikiem to nie maska, lecz droga przemiany. W postawie papieża Leona XIV młodzi dostrzegają przewodnika, który nie chce naprawiać Kościoła według świata, lecz przypominać, kim Kościół jest naprawdę. A w życiu błogosławionego Carla widzą kogoś, kto odpowiedział na to powołanie w sposób prosty, ale pełen pasji. To, co czyni ten moment wyjątkowym, to nie jego nowość, lecz jasność przesłania. Dwie postacie z różnych epok zbliżają się duchowo, a ich życie wskazuje na ten sam punkt Eucharystię. Ich świadectwo przypomina nam, że świętość nie należy do przeszłości, ona wzywa nas dziś. Wszystkie spojrzenia zaczynają kierować się ku przyszłości, bo choć ta więź jest poruszająca, niesie ze sobą również odpowiedzialność. Fakt, że błogosławiony Carlo Acutis zostaje pierwszym świętym kanonizowanym przez papieża Leona XIV, nadaje nie tylko ton jego pontyfikatowi, ale także wyznacza nowy kierunek dla całego Kościoła katolickiego. To przesłanie dla młodych pokoleń, wyraźny znak. Jesteś częścią tego miejsca. Jesteś tu potrzebny. Masz swoje powołanie. To coś więcej niż symbol. Przez lata wielu młodych ludzi czuło się niezauważonych, traktowanych jako liczby w statystykach, a nie jako dusze zdolne do odwagi, miłości i poświęcenia. Decyzja o kanonizacji Carla pod przewodnictwem papieża Leona może być najgłębszą odpowiedzią Kościoła na to ciche wołanie. Ale ten moment nie jest jednostronny, on wzywa młodych do działania. Wzywa ich, by nie czekali na idealne warunki do dążenia do świętości. Zachęca ich, by pojawiali się na mszy, by modlili się razem, by wspierali się wzajemnie. Wzywa do wiary, nawet wtedy, gdy ona wymaga wysiłku.
A przede wszystkim przypomina, by nie szukać tylko głosów w sieci, ale usłyszeć ten cichy szept, ten sam, który przemówił kiedyś do Carla i który nadal przemawia do serc. To, czego jesteśmy świadkami, nie jest widowiskiem medialnym, to początek czegoś delikatnego i głębokiego. Maleńkie ziarenko zostało zasiane. Świat może tego nie zauważyć, media mogą to pominąć, ale w Kościele zaczyna tlić się coś prawdziwego, powrót do ciszy, do sakrum, do pełnego czci spojrzenia na Boga. To, co się rozpoczęło w życiu młodego chłopca i jednego papieża, jeszcze się nie zakończyło, to dopiero początek. Może właśnie dlatego ten czas jest tak wyjątkowy. Nie przez spektakularność wydarzeń, ale przez ich duchową precyzję. Papież wybrany wbrew przewidywaniom przyjmuje imię, które budzi echa historii. Chłopiec, który dawno opuścił ten świat, wciąż inspiruje go swoją prostotą i głębią. A pomiędzy nimi rozgrywa się coś niewidzialnego, jakby niewypowiedziane zrozumienie, że to, co boskie, nie zna granic czasu. Papież Leon XIV być może nigdy nie spotkał Carla, może nigdy nie wypowiedział tych samych słów, ale dziś niesie brzemię Kościoła w momencie, gdy świadectwo Carla na nowo rozbrzmiewa. W tajemnicy Kościoła przeszłość i teraźniejszość są zawsze blisko. Czas się zagina, imiona wracają echem, a niebo kroczy razem z historią. W ostatecznym rozrachunku nie chodzi tylko o jedno imię czy akt kanonizacji. Chodzi o przypomnienie, kim naprawdę jest Kościół. Chodzi o ponowne odkrycie tajemnicy Eucharystii, piękna modlitwy i mocy milczenia. To wiara w to, że święci nie są odległymi wspomnieniami, ale prawdziwymi towarzyszami drogi. Że świętość nie jest niedoścignionym celem, lecz zaproszeniem, które brzmi tu i teraz. I tak, gdy papież Leon prowadzi, a błogosławiony Carlo oręduje, wierni stają przed wyborem obserwować z dystansu albo wejść w ten czas z wiarą, nadzieją i miłością. Kościół nie tylko śledzi wydarzenia, ale jest ich częścią, współuczestniczy w historii. Jeśli spodobał Ci się ten film, proszę, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Podziel się swoimi opiniami w komentarzach, bardzo chętnie poznam Twoje zdanie na ten temat. Niech wiara, nadzieja i miłość zawsze Cię prowadzą. Dziękuję, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego materiału. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału i śledzenia kolejnych filmów, które pomogą Ci wzrastać w wierze i nadziei. Pamiętaj, że Twoja obecność tutaj ma znaczenie. Na zakończenie chcę podzielić się słowami z listu do Filipian. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, FLP 4:13. Niech Boża siła towarzyszy Ci każdego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie.